No dzień dobry. Dziś w Gadanku na śniadanko z życia wzięty czwartek, czyli historie gabinetowe, ale mamy dziś Dzień Roślin Wiecznie Zielonych, czyli z naszych polskich wszystkie iglaste, oprócz modrzewia. I nie wiem, czy wiecie, borówka brusznica jest też rośliną wiecznie zieloną. Bluszcz pospolity też jest wiecznie zielony. No te nasze tuje, które mamy na ogródkach, też wiecznie zielone. Lecimy! Wiecznie zieleni, zdrowie do setki. I polajkuj i subskrybuj kanał. Ponad połowa osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybuje kanału, a dzięki temu jestem w stanie dotrzeć do szerszej grupy odbiorców. Niech się dobre wiadomości niosą. No jeszcze oczywiście jemioła jest tak zwaną rośliną wiecznie zieloną. Dlaczego powiedziałam wiecznie zieleni? Niektórzy mówią, że ale ty jesteś zielony w tym temacie. To znaczy, że nic nie wiesz. A dla mnie zielony to jest kolor taki nadziei. Bądźmy ludźmi wiecznej nadziei. Tak, no, to by było fajne. Brakuje mi czasem tego. Zielony kolor. Więcej zielonego koloru powinna mieć wokół siebie. A ty? Dzisiaj historia Hani zmotywowała mnie do opowiedzenia tej historii, ponieważ napisała swoją historię, która jest u mnie na stronie internetowej. Wystarczy słuchać zaleceń. Jakie to proste, a jakie to trudne zarazem. Hania była u mnie na projekcie. Nowe projekty będą od przyszłego roku. To są spotkania indywidualne. Planuję tym razem również spotkania w kilka osób, żeby to były motywacyjne grupa wsp- grupy wsparcia. Ale Hania, dziewczyna, która trafiła do mnie w, będąc w klasie maturalnej i przychodząc miała otyłość, miała insulinoporność, miała nieregularne miesiączki i była w poważnej depresji. Wystarczyło słuchać zaleceń. A miała wszelkie... Mm, wszystko wskazywało na to, że będzie trudno, bo nie jest łatwo ogarnąć sobie posiłki, mieszkając na dwa domy, i u mamy, i u babci, i u mamy w momencie, kiedy jest też, nie pamiętam, czy młodsza, czy starsza siostra, ale jednak. Czyli wszystko wskazuje na to, że sposób odżywiania to jest majstersztyk jeśli chodzi o mm, organizację. I co się okazuje? I mama, i babcia z miłości przeszły na ten sam styl odżywiania. I mama, i babcia zaczęły się czuć lepiej. Hania przy okazji wycofała w kilka miesięcy depresję, wycofała totalnie do zera insulinooporność. Bardzo chciała być zdrowym człowiekiem. W momencie, kiedy jej pogratulowałam zdrowia, pięknego wyglądu, to jest tak śliczna dzisiaj dziewczyna. Ma dwadzieścia dwa lata, studiuje. Piękny, wie, kobieta wielu talentów. Energia ją roznosi. Szczuplutka. I co się okazuje, że tak naprawdę, jak pytałam, co było takim czynnikiem głównym, no wystarczyło słuchać zaleceń. Ja po prostu słuchałam zaleceń. A są sytuacje, kiedy dobrze, ja będę słuchać Twoich zaleceń, ale ten punkt sobie pominę, bo on mi nie pasuje. Dobrze, ja będę słuchać Twoich zaleceń, ale pominę sobie ten punkt o jedzeniu okna w oknie żywieniowym, bo o dwudziestej drugiej będę jadła co chcę. Hmm. W ciągu dnia piękne keto, dwa posiłki, ale wieczorem zjem sobie pączka codziennie. Zrobię sobie taki mały wyjątek. Co drugi dzień. No dobra, raz w tygodniu. Ja się dziwię, dlaczego takie wyniki złe. Ja się dziwię, dlaczego nie idzie. Wystarczy słuchać zaleceń. A jeśli masz problem z uzależnieniem od jedzenia, przyjdź na kolejną konsultację. Powiedz o tym. Są pacjenci, którzy kłamią. Przecież jestem na keto, ja nie wiem, dlaczego nie idzie. Wyniki coraz gorsze. Potem dowiaduję się przez przypadek, między wierszami, że to keto to jest tylko do dwudziestej. <laughs> A potem już, hmm, potem już według własnej woli. No to z takiego czegoś nic nie wyjdzie. Ale wycofać depresję, wycofać insulinooporność, uregulować miesiączki, zwiększyć poziom energii. Warto mówić prawdę. Warto mówić prawdę, nawet jeśli jest mi trudno. Bez prawdy nie ujedziemy. Na pewno nie w gabinecie. Widzimy się jutro w postnym piątku. Dzisiaj zachęcam do zjedzenia ostatniego posiłku o godzinie osiemnastej, może dziewiętnastej.
I postny piątek jutro. Poniejedz jutro ze mną. Dobrze, że jesteś. Pa!